Witajcie moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim tutorialem makijażowym. Zanim przejdziemy do filmiku, proszę Was o lajki, komentarze, no i oczywiście subskrypcje, bo myślę, że warto zostać ze mną dłużej. Zapraszam do oglądania. Jak zwykle zaczynam od korektora jako bazę pod cienie. To jest Cushion od Wibo. Jego sobie nałożę na powieki. Teraz gąbeczkę i blenduję po całej powiece, aż pod brwi. I teraz tak, ja będę korzystać z dwóch paletek od Makeup Revolution. Ta jedna to jest Visionary, druga to jest Passion for Color, bo dzisiaj chcę zrobić sobie coś w fioletach, a tu są ładne fiolety zarówno w jednym, jak i w drugiej paletce. Na początek tej paletki Visionary użyję takiego pięknego fioletu na załamanie powieki, bo będę robić cut crease. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nie będę musiała zmywać. Tak dosyć chcę wysoko go dać, żeby, bo też chcę trochę wysokie mieć odcięcie, nie takie niziutkie. Nakładam takim puchatym pędzelkiem, że od razu mogę nałożyć i rozblendować. Na drugiej powiece to samo. Tu jeszcze sobie dołożę też. Później to oczywiście będę czyściła, blendowała i tak dalej, ale póki co chcę, żeby tego koloru dosyć dużo było. I teraz z tej drugiej paletki Passion for Color użyję tego różowego, tak na górną granicę tego fioletu, żeby to rozblendować. Teraz jeszcze jednym pędzelkiem muszę rozblendować całkiem tą górę i użyję z tej paletki Visionary taki matowy, beżowy cień, żeby to była taka chmurka kolorów.
Żeby nie nakładać następnej warstwy korektora, to jest taki sposób, używa się patyczków higienicznych i zwykłej wazeliny. I ja to teraz zrobię. To, co będę chciała mieć cut crease, ściągnę korektor i te cienie za pomocą zwykłej wazeliny. Nabieram trochę, trochę jeszcze, tak wtłaczam tą wazelinę w ten patyczek, tak go przekręcam, żeby ta wazelina jednak była na tym patyczku. I teraz tak jak chcę sobie zrobić cut crease, tak sobie ściągam wszystko. Zobaczcie, ile jest tutaj tego cienia na tym patyczku. To jest taki fajny sposób, żeby nie dokładać właśnie korektora, bo czasami taka gruba warstwa się robi i to nie fajnie wygląda, i się kiepsko cienie przyklejają. Oczywiście tą wazelinę trzeba zmyć. Jedno oko mam zrobione i potrzebowałam do tego tylko jednego patyczka. To jest z dwóch stron jest ubrudzony. I teraz zrobię jeszcze drugie oko poza kamerą i zaraz do Was wracam. Jak widać, oba oka mam <laughs> wyczyszczone. Wazelinę sobie zmyłam chusteczką taką nawilżaną. Bardzo fajnie y, można właśnie zmyć. Także teraz przechodzimy już do cieniowania na ten wyczyszczony obszar. Nałożę sobie tą bazę The Body Art od Inglota. To podbije pigment cieni, który nałożę. Małą warstwę, dosłownie jedna ciupeńka taka kuleczka. No i tak stwierdzam, że za dużo. I pokrywam całą powiekę, tą ruchomą. Na razie na jednym oku, a później drugie zrobię poza kamerą też. I teraz takim płaskim pędzelkiem nałożę sobie z tej paletki Passion for Color. Wezmę taki ciemny, fioletowy i jego dam w samym kąciku zewnętrznym. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i coś na tą bazę nie chce się kleić w ogóle. Jakby się nie chciał nabierać, a może to wina pędzelka, bo on był po korektorze i może dlatego. O, już, już go bardziej wprasowałam. I tak dojeżdżam do tej granicy tego cut crease. Na drugim oku to samo. I chcę, żeby ten kącik był dosyć ciemny.
Jeden cień mam z paletki Visionary, ten taki fiolet. On jest jaśniejszy od tamtego, w zewnętrznym kąciku co jest. I tak, żeby przechodziły między sobą. Na drugim oku to samo. Nie nałożyłam tu bazy. No nic, trudno. Już lecę, to lecę. Przyklejają się. Ja wiem, prawie tak samo. <laughs> To będziecie mieli <laughs> porównanie. Tak jak widać, aż takiej ogromnej różnicy nie ma. Jednak na turbopigmentach, no to, to one bardzo podbija ten pigment, natomiast tutaj to tak, no tak sobie. Dobrze, to teraz następny kolorek. Teraz z paletki Passion for Color użyję tego cienia. Może nawet jest za ciemny w stosunku do poprzedniego, ale to nic. Tak będę rozjaśnić wszystko, jeszcze wewnętrzny kącik. Tutaj tak delikatnie dochodzę do tego załamania. I teraz taki jaśniutki cień, paletka Visionary. I jego też nałożę tak na sam ten wewnętrzny kącik. To jest taki jakby foliowy ten cień, bo on jest bardzo taki miękki. Powinnam załamanie w innym kolorze zrobić, bo wtedy byłoby bardziej takie widoczne. Chciałam we fioletach, no to mam we fioletach. Teraz jeszcze muszę tym różowym cieniem podjechać trochę tą granicę tego cut crease, żeby takie troszkę odcięcie było. Nie bardzo go widać. Chciałam, żeby to był jaśniejszy cień niż fiolet. Z paletki Passion for Color użyję tej pomarańczy, ale to jest tak pomarańcz wpadająca w róż. I może jak tu dołożę, myślę, że to będzie od razu widoczniejsze. Bo tak mi się te fiolety wszystkie zlewają. Chciałam mieć tutaj coś takiego, co by trochę je odróżniło. Pędzelek do blendowania. I tu tak samo. Cieniowanie mamy. Osyp sobie usunęłam, także mogę teraz przystąpić do, do malowania dolnej powieki. Paletki Passion for Color wezmę ten ciemny fiolet i jego nałożę w wewnętrzny kącik. Teraz następny cień, ten z tej samej paletki.
Na wewnętrzny kącik nałożę ten jaśniutki liliowy. Teraz jeszcze z tej paletki Freedom Pro dwanaście Dreamcatsher wezmę ten czarny cień i zrobię nim kreseczki wzdłuż linii rzęs. Póki nie mam podkładu, to mogę sobie cieniami operować. To teraz przejdę do twarzy, tylko nie wzięłam sobie żadnej bazy. Zaraz wracam. Moją bazą dzisiaj jest Bielenda Nude Base. To są takie perełeczki i one po prostu pękają i dają takiego fajnego nawilżenia. Ona ma wyrównywać koloryt skóry. Za chwilę pójdzie do denka. Jak na skórze układę, to wychodzi, to jest taka bardzo pomarańczowa, ale fajnie nawilża. Ja mam skórę suchą, więc ciągle woła pić. No i nie może tak być, żeby było, <laughs> że nie ma wody na pustyni. Pamiętam jeszcze brałem z takiej piosenki rano. Rano, kiedy budzę się rano, rano, na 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 na. Nie pamiętam słów. <laughs> Twarz mam nawilżoną. Wsówka po to, żeby mi się grzywka kręciła, bo na razie się nie chce mi kręcić. A nie chcę włączać lokówki, no bo włosy ogólnie mi się kręcą, a tylko grzywka jest taka niepokorna. Podkładem moim dzisiaj jest Eveline Liquid Control H D. Muszę go wstrząsnąć, jak to James Bond mówił. <laughs> Wstrząśnięte, niezmieszane. On ma takie wykończenie matowe, pudrowe. Przygotowałam sobie mgiełkę, także będę się ratować mgiełeczką, żeby się też nawilżyć. Najpierw oczywiście go naniosę dłońmi. Ja go już nie muszę z niczym innym mieszać, bo on jest na mnie dobry. On jest bardzo wodnisty, bardzo. To druga strona. Moje przebarwienia już z przerwy mi ciemnieją. Od mojej kuzynki Ani dostałam takie maseczki właśnie na przebarwienia i troszkę mi już po jednym razie mi zjaśniało. Więc no, jestem ciekawa. Bardzo fajna, taka kremowa i myślę, że może mi trochę coś podziała. Peelingów w ogóle moja skóra nie lubi. Jedyne co do złuszczania to mam w toniku kwasy A H A i to jedynie uznaję, nic innego, bo już próbowałam naprawdę robić różne peelingi, nic z tych rzeczy. Ja wiem, że to nowy naskórek, a tym bardziej pomyślcie o tym, że jak człowiek ciągle tak peelinguje i peelinguje tą swoją skórę, to skóra się broni, bo niszczymy jej barierę ochronną. To tak samo jak z częstym myciem włosów. Jeżeli komuś się przetłuszczają, to myję codziennie. A że myję codziennie, Niszczy sobie tą ochronę skórną i przez to skóra się jeszcze bardziej tłuści. Ja już nie mówię tutaj o różnych chorobach, bo to nie o to chodzi, ale przy mojej skórze właśnie ona nie lubi, właśnie peelinguje. Jest podrażniona, jest taka zaczerwieniona. Niestety nie lubi. Być może, że innym to służy, mi niestety nie. No dobrze, podkład mam, to teraz korektor, a właściwie dwa korektory, bo mam te Always Fabulous od Bourjois, ale mam w odcieniu dwieście i sto. Pomieszam je tym razem, ale formuła jest rewelacyjna, naprawdę. Jest tak mięciutki, taki delikatny. Teraz ten jasny. Ostatnio ciągle mam właśnie jakieś problemy z tymi korektorami, niektóre się nie lubią i, i niestety to było widać. Tu muszę uważać na swoje cienie na dolnej powiece, żeby sobie nie, nie wjechać na nie. Bardzo ładnie. Idealny kolor. Ten korektor jest dla mnie super. No i co teraz? Rzęsy. No to znowu w ruch idą zalotki. Najpierw jedną podkręcę sobie nasadę. Tą starą, ona ciągle mi wyrywa te moje rzęsy. Teraz końcówki. Jak bez rzęs, to ten makijaż tak dziwnie wygląda. Rzęsy muszą być. Ja chyba sobie kępki przykleję. Ostatnio coś nie lubię teraz już w paskach naklejać sobie rzęs, tylko właśnie kępki. Dzisiaj spróbuję od góry, bo ostatnio kleiłam od dołu. One są dosyć długie niestety w stosunku do moich rzęs. No zobaczymy. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to ściągnę. <laughs> Maskara Volume Drama od Wibo. Także ta kreska czarna na oku, ona dużo robi, bo ona zagęszcza linię rzęs i nawet jak mamy rzadkie rzęsy, to, to już lepiej to wszystko wygląda. Ja zresztą mówiłam o tym w trikach makijażowych. Gdzieś wyskoczy Wam ta karta. Jeżeli nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia. Mam takie zaczerwienione te oczy. W ogóle już jest bardzo późno, bo już jest dwudziesta druga. Jakoś tak. Za późno się wzięłam za, za nagrywanie, ale pomyślałam sobie, a co tam? Mam dwie lampy, to powinno być widno. Aha, wzięłam się za rzęsy, a nie zrobiłam brwi. Teraz to zrobię. Te rzęsy są takie kiepskie. Jest jak jest. Ja widzę mężczyźni mają takie piękne rzęsy, naprawdę. Długie, gęste, podkręcone, a kobiety się męczą <laughs> z tym podkręcaniem, tuszowaniem. No ej. Tak to bywa niestety. Jeszcze sobie tuszuję dolne rzęsy. To teraz zrobię brwi. Najpierw je muszę wyczesać. Kredeczka, jak zwykle, two in one Eyebrow System od Wibo. Najpierw robię takie końcówki brwi, żeby były ostre. I teraz pudrem uzupełniam.
Tak pamiętam, teraz oglądam y, takie różne tutoriale, jak pokazują właśnie dwa tysiące szesnasty rok i dwudziesty porównanie i na jednej twarzy jest umalowana dwa tysiące szesnasty, a na drugiej dwa tysiące dwudziesty. I ja tak nawet zajrzałam na swoje zdjęcia z dwa tysiące szesnastego roku, to ja się bardzo delikatnie jeszcze wtedy malowałam. Nie było widać tych cieni. Nie wiedziałam o tym właśnie, że przy opadającej powiece trzeba wyżej nakładać cienie. Także malowałam się tak, że jak otwieram oko, to nie było widać. Tak jakbym w ogóle nie była umalowana. Jedynie tylko widać było, że rzęsy mam malowane. Nie pamiętam, czy ja podkreślam brwi. Chyba tak. Ale na pewno to nie było nic mocnego. Żadną pomadą, tylko jakąś kredeczką. Zresztą ja do tej pory nie robię takich mocnych instagramowych brwi. Tak do, na co dzień do pracy się maluję. I teraz znowu wyczesuję. Użyję tego żelu Eyebrow Fixer od Wibo, żeby je trochę utrwalić. Ja muszę jeszcze poczyścić korektorem, bo trochę mi tam coś nie wyszło i takie góry i doliny. Taka piosenka starodawna. To chyba nad Niemnem było. Ja pójdę górą, ja pójdę górą, a ty doliną. Ja zakwitnę różą, ja zakwitnę różą, a ty kaliną. Wezmę troszkę Magic Water, żeby się nawilżyć. O, jak dobrze, jeszcze sobie wklepię ten, ten Magic Water. To fajnie nawilża też ta mgiełka, tylko że ona robi glow. I żeby trochę pozbyć się tego glow, to ja robię właśnie gąbeczką. Ja to bardzo często robię, także nie przeszkadza mi. Ale jak tak doklepuję, to ten podkład jest taki, taki fajniejszy, taki jest nawilżony. Nie, nie jest ta skóra przesuszona. Miałam przykleić kępki, <laughs> zaraz wracam. Muszę Wam powiedzieć, <laughs> że kępki od góry przykleiły mi się migiem. Jestem w szoku. Co prawda przykleiłam tylko trzy, ale myślę, że to wystarczy. A teraz się wachluję, bo jest mi gorąco. A wachlarzyk mam z San Marino, jak byłam we Włoszech, wykupiłam. W ostatniej chwili właściwie wyskoczyłam, naprzeciwko był sklep, tam mieliśmy autokar stał i naprzeciwko był taki sklepik i patrzę, wachlarz. Ja mówię, o, to kupię. <laughs> No i mam pamiątkę, więc się trochę powachluję i zaraz robimy dalej twarz. Bronzer, Sun Bronzer Powder od Bell. To jest ten z Biedronki. No i biedronkowy <laughs> pędzelek. Jak to inaczej oko wygląda, jak są kępki. No, czy rzęsy, czy kępki. To wystarczy naprawdę trzy, tylko w tym zewnętrznym kąciku już jest inaczej. Byłam w szoku, tak szybko mi się nakleiły te kępki od góry, bo od dołu to jednak trochę zabawy jest, bo to trzeba też przyklejać swoje rzęsy, żeby one się trzymały do nich.
Bardzo fajne te pędzelki, naprawdę. Ładnie się nakładają produkty, nie robią plam żadnych. Trochę skronie też. Ja właściwie to całe czoło przelecę, bo ja mam wysokie dosyć. Żeby go optycznie skrócić, to właśnie mogę na całej długości, tylko nie za nisko. Raczej przy linii włosów. I teraz zrobię baking jeszcze pod bronzerem. Ja nawet zostałam pochwalona przez moją kuzynkę Anię. Mówi, że coraz lepsze te makijaże ci wychodzą. <laughs> Cieszę się bardzo. To tak ładnie wybiela tutaj ten obszar, podkreśla ten bronzer. Teraz druga strona. Ja lubię sobie jeszcze tu tym pudrem wejść, tu na te zmarszczki mimiczne wokół ust. On wtedy tak ładnie bluruje, że w ogóle tu, gdzie mam te pory, to on tak ładnie bluruje. Puder niech pracuje. Ja jeszcze zapomniałam e, wewnętrzny kącik tutaj do rozjaśnienia. Dodam tego turbo pigmentu, to jest turbo śnieżka i dam jej ciupeńkę na wewnętrzny kącik. I tak, żeby rozjaśnić. Turbo pigment się sypie niestety, bo to tak to jest, mielone pigmenty. One są tak miękkie. No naprawdę blask mają taki, że wow. No bardzo ładnie to wygląda. W tym miesiącu wydałam za dużo pieniędzy, ale w następnym na pewno sobie kupię. Bronzer już mam, to teraz może róż. Lovely Och Och Blusher to jest taki holograficzny. On jest różowy, ale odmieni się w ogóle na złoto. Jest błyszczący. Ale ciupkę go nałożę. Robi glow i to takie złoto z różem coś tak na, zmieszane. Teraz jeszcze pędzelkiem wezmę, blenduję trochę, oczywiście nie ruszając pudru. No i pora na rozświetlacz. Eveline Glow and Go pod łuki brwiowe, ale naprawdę tak delikatnie, bo on jest bardzo mocny. Nawet nie przycisnęłam, że tak powiem, no nie, tylko tak dotknęłam go delikatnie i mimo wszystko daje glow bardzo mocny. Na policzki. No właśnie, mówię, że trzeba mieć lekką rękę. Przesadziłam, ale ponieważ ten cały makijaż jest taki mocny, a glow też będzie mocny. Muszę go tak wprasować w skórę, żeby on nie był taki intensywny bardzo. Łuk Kupidyna jeszcze. Milion Dollar Matte Liner od Wibo. Ja sobie obrysuję usta. Ja nie wiem dlaczego, ale ta ma inną konsystencję jak tamta, jak ja mam tu, ta piątka. Ta jest twardsza, a ta jest mięciutka.
Miss Sport My Beef Lipstick sto dwa. To teraz uzupełnię szminką. Podobny kolor właśnie jest do tej konturówki. Usta mam już pomalowane, no ale jeszcze bez błyszczyka się nie obejdzie. Bell Secret of Garden. Bardzo ładna, ma takie jasno-różowe podtony. Daje kolor też i, i takie rozświetlenie. Strzepnę teraz puder. Już popracował. O, coś mi się tu zrobiło brzydko. O, już. Jeszcze dołożę sobie bronzera tutaj, bo tego nie zrobiłam na żuchwę. Chcesz wyglądać na szczuplejszą? Wykonturuj sobie żuchwę. Chcę wyglądać na szczuplejszą. Ja w ogóle ostatnio myślałam, że ja strasznie przytyłam. Myślałam, że z osiemdziesiąt parę kilo mam. Ja co prawda jestem wysoka, bo mam metr siedemdziesiąt sześć centymetrów, ale zważyłam się u mojej cioci i wyszło, że mam siedemdziesiąt cztery kilo, więc ja zawsze tak miałam od siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu kilo, więc myślałam sobie, wow. Co prawda mniej jem słodyczy, w ogóle dzisiaj na przykład nie jadłam w ogóle. Nie piekę już ciast, to też ma swoje jakby dobre strony. Troszkę już zeszczuplałam, bo czuję po ciuchach. No ale chcę wrócić do swojej normalnej wagi, takie siedemdziesiąt kilo. Co prawda moja przyjaciółka to mówi, co ty się chcesz odchudzać, z czego? Z kości na ości? <laughs> Nie chcę się odchudzać z kości na ości, ale nie chcę być też gruba. Ja nie lubię być gruba, nie lubię mieć pro-, problemu z, ze schylaniem się. Nie, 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 to, to absolutnie nie. Dobrnęliśmy, moi drodzy, do końca filmiku. Makijaż już jest skończony. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. <laughs> Taki fiolet w akcji dwa. Do miłego. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!